Hej kochani, ja jestem Karo, a oglądacie kanał Karo Yt. A w dzisiejszym odcinku będzie odcinek z Moviestarplanet. Zapraszam do oglądania. Oglądajcie do końca, bo myślę, że będzie ciekawie i zostawcie dużo łapek w górę oraz jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj, bo zbliżamy się już do 900 subskrypcji, więc byłoby fajnie. Jak zakręcę kołami, to będą pozdrowionka. Komuś damy tutaj. O. I kręcimy sobie kołem i co nam wyskoczy? 25, no trudno. O, 80. Dobra. 20. I ostatnie. A tu co będziemy mieli? A, 25. 50. Dobra. Jeszcze sobie otworzę prezenciki. Jak widzicie, mam 17 level. Już ostatnio sobie wbiłam. Dobra. O, jeszcze sobie weźmiemy fame. Poza to sobie, to, wiecie, odbieramy. Sobie fame. No i nadszedł ten czas, a w ogóle jak wam się podoba moja stylizacja, bo nie wiem. Bo ja teraz chyba muszę zmienić sobie stylizację, bo nie wiem, już mi się nie podoba. Strasznie, chociaż te włoski są nawet spoko, ale ta reszta to nie wiem, jakoś tak wiecie. Dziwnie, więc sobie muszę zmienić, ale zanim to sobie zrobię, pozdrowionka, tak. Pamiętajcie, że ja zawsze czytam komentarze, jak chcecie, żebym was pozdrowiła, to musicie napisać pod tym filmem komentarz i pozdrów i nick. Bo jak piszecie mi na przykład na czacie, jak zobaczycie, o Karo, ty pozdrów mnie w następnym odcinku, to ja po prostu o tym zapominam. Nawet jak piszecie mi na priv, to ja zapominam o tym i potem, wiecie, robi się czasami taka awantura. Więc naprawdę piszcie komentarz, jak chcecie być pozdrowieni, bo ja inaczej, no, nie pozdrowię was. Więc dobra. Crazy Mika 5, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie i cieplutko. Lila Ko, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie i cieplutko. Polska PW, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie i cieplutko. Mowi Star 234, pozdrawiam te wszystkie osóbki i jeszcze pozdrawiam Was wszystkich, wszystkich moich widzów. W ogóle nie wiem, czy sobie otworzymy jakiś prezencik.
Może sobie otworzymy jakiś, słuchajcie, prezencik. O, czarna damika. Pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Dziękuję. O, to jest na Halloween, albo nie wiem, na Noc Hakerów, tylko Noc Hakerów już była. Bardzo ci dziękuję. Zielony diament 109. Zielony diament 199. Pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie, cieplutko. O, Animka, dziękuję bardzo. Jeszcze tutaj Pro Lola, pozdrawiam ciebie, dziękuję za prezencik. Ale śliczna bluzka. Chyba sobie ją założę i zrobię z tego look. Monster Truskawka 321, pozdrawiam ciebie serdecznie, dziękuję za prezencik. O, tło. Fajnie. Dziękuję za takie piękne tło. Monster Truskawka 321. Dziękuję za kolejny prezencik. O, budki. Nie wiem, czy już te budki mam. Chyba nie. Chyba właśnie nie. Cookie 223. Pozdrawiam i dziękuję za prezencik. O, fajne budki. Dziękuję. Jeszcze Kamila to ja. Pozdrawiam, Kamila to ja 10. Pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. Dziękuję za prezencik. Ale śliczne włoski. Dziękuję. Po prostu dziękuję Wam wszystkim za to właśnie. Ognista fala. Dziękuję za prezencik, co mi dałaś. Ale śliczna sukienka. Ej, piękna. Ej. Po prostu śliczna, dziękuję. Bardzo piękna. Puma 1019. Pozdrawiam Ciebie, dziękuję za prezencik. O, budki. I to może tyle otworzyliśmy sobie. O, jeszcze od Maja Fioletowa 1. Dziękuję za prezencik. O, fajne. Dziękuję. A teraz sobie lecimy, słuchajcie, na zakupki, bo myślę, żeby sobie coś kupić. Oczywiście z tych ciuchów, co też dostałam. O, widzicie to? Widzicie to po prostu? Ze spódnica Ink. Chociaż trochę wygląda na ołówkową. No dla mnie w sumie jestem dziwna. W ogóle myślałam sobie, żeby zrobić, wiecie, jakiś piękny look, ale nie wiem jaki. I tak właśnie się tu znalazłam. No nie wiem, no po prostu jakby tak, wiecie, nie mam pomysłu, no wiecie, jak to jest w tej branży. No po prostu nie miałam, wiecie, pomysłu, tak? A może te woski będą piękne. No nie wiem, ja się, słuchajcie, na tym, jakby tak powiedzieć, nie znam. Więc w sumie mi trochę smutno. A co, słuchajcie, nie wiem, ale to wygląda trochę jak worek. To jest jakby w takiej folii, a kosztuje 90. 9, no. W ogóle nie wiem, co mam kupić, bo po prostu niektóre rzeczy mnie rozwalają.
Może, słuchajcie, te włosy byłyby piękniejsze. O, i luczek, słuchajcie, zakupiony. Mam te włoski, więc sobie, wiecie, kupię ten outfit. Sobie ubiorę. Oczywiście moje pieniążki już umierają, więc zaraz będę musiała sobie otworzyć chyba skarbonkę. Albo słuchajcie, wiecie co? Myślę, żeby sobie kupić boostera. Chociaż nie wiem, czy mi ktoś teraz pomoże. O Jezu, jak ja wyglądam świetnie. O matko. O Jezu, Jezus. Ej, słuchajcie, nie wiem, czy bardzo ładnie wyglądam, ale myślę, że tak. No widzicie to, jaka gwiazdeczka po prostu tutaj. Czy wy to widzicie? Jaka gwiazdeczka? Dziękuję. Kurczę, dlaczego wklikam ciągle na to? Dobra, i sobie właśnie zrobimy luczek z tego. Co? No po odcinku muszę sprawdzić, co to napisała. Czekajcie, wybierz nazwę. Ale nie wiem, jaka jest nazwa. Dobra, robię tego looka. Muszę zapisać, żeby wszyscy, wiecie, widzieli. Jezus. Jezu, nie, ja nie chcę tej sukienki. Ja chcę tą... W sumie to też by spoko, nie. Słuchajcie, ja nie wiem, po co kupiłam tą bluzkę. Ładnie. O. Dam jej grafkę. Co? Dobra, słuchajcie, sprawdzę. Słuchajcie, sprawdzę, co ona do mnie napisała. Mogłabyś mi pomóc? Jak? Nie wiem. Nie wiem, ale słuchajcie, nieważne. No po prostu czekamy, aż nam coś odpisze. W sumie chciałabym kupić jakieś animki. A też słuchajcie, <laughs> jak nie chcecie jakiś animek, to naprawdę. Jezus. Ale nie no, a gdzie są nogi? Zastanawia mnie, gdzie są nogi.
Dobra, potem załatwię tą sprawę, ale nie wiem jak, ale jakoś załatwię. O, tak księżycem jest piękna. Jezu, kolejny księżyc. Jakby po prostu nie mieli nic innego. No słuchajcie, wykupię całą stronę, zobaczycie. Wykupię całą stronę. A potem się dziwię, że mam mało pieniążków i wiecie, tego. Ale kupię całą stronę. Jakby inaczej. W ogóle chciałam jeszcze kupić... Aha. Jakie czadowe. To już powinno być zakazane, ale wiecie. Moderatorów MSP to nie ciekawi. Ale najgorsze jest to, że dzieci tu grają i są czasami takie creepy te, wiecie, animki i po prostu się robi tak głupio. A bo to jest creepy! Barbie! Nie, czekaj, nie, to nie Barbie. Jest tam dziwna. Dobra, szukamy dalej jakiejś pięknej, straszącej animki. Ta jest w sumie spoko. I to jest właśnie wydawanie niepotrzebnie pieniążków. O Jezus, to powinno być serio zakazane. Bo to wygląda creepy, to jest, nie wiem, to jest aż za bardzo. Dobra, więc słuchajcie, tym miłym akcentem chyba kończymy ten odcinek. Jeszcze sobie otworzę chyba skarbonkę. Nie. <clears throat> Chyba, wiecie co jeszcze zrobię raz na odcinku, że kupuję Bustera i naprawdę ten... Jezus Maria, ptaki mnie, słuchajcie, obserwują od paru dni. Najpierw Julkę obserwowali, a teraz mnie, Jezu, creepy. Dobra, więc zostawcie dużo łapek w górę, żeby te ptaki, wiecie, poszły sobie i żeby mnie nie podglądały. I zostawcie oczywiście subskrypcję, żeby one tym bardziej gdzieś kogoś innego podglądały niż mnie. Więc naprawdę pomóżcie mi te wypłoszyć te ptaki, bo po prostu one mnie już obserwują. Po prostu one niby się... Gdzie one są? Nie ma ich? Jezus. Jak ja się ich boję. Dobra, więc naprawdę zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję. Tak, bo zbliżamy się do 900 subskrypcji. Dobijemy, słuchajcie, do 1000 nie wiem czy do 100 tysięcy subskrypcji i wiecie co? Będziemy mieli i po prostu będziemy, słuchajcie, mistrzami. Jak po prostu dobijemy do 1000 subskrypcji i dostaniemy srebrny przycisk, bo wszyscy na to, wiecie, zapracowaliśmy.
Naprawdę. Bo wszyscy na to, wiecie, jakby tak powiedzieć, walczyliśmy razem. Więc słuchajcie, armia Karo Yt. <laughs> Napiszcie armia Karo Yt, a ja wam przypnę serduszko. <laughs> Więc papatki do następnego odcinka. Pa!